Staropolskim obyczajem w poniedziałek wielkanocny oblewamy się nawzajem. Ale jak to oblewamy? Wodą? A co z moją idealną świąteczną fryzurą? Kto wpadł na taki szalony pomysł i jak to się stało, że Śmigus-Dyngus przeniknął do polskiej tradycji? O tym w dzisiejszym odcinku programu Spotlight. Ewa Dawidowicz, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od nazwy. Nie trudno zauważyć, że składa się ona z dwóch członów. A jest tak dlatego, że przez długi czas śmigus i dyngus były odrębnymi obyczajami. Na początek weźmy na tapetę śmigus. Według jednej z teorii jest to odmiana staropolskiego wyrażenia śmigać, oznaczającego chłostę, co nawiązuje do sposobu, w jaki śmigus był obchodzony. Polegał on bowiem na symbolicznym wzajemnym okładaniu się witkami wierzby i polewaniu zimną wodą. Dyngus natomiast pochodzi od dawnego zwyczaju kolędowania, podczas którego odwiedzało się domy w celu zbierania podarków w postaci jedzenia i picia. Najczęściej jajek przyozdobionych w rozmaite wzory, co dawało możliwość wykupienia się od śmigusa, czyli podwójnego lania. Oba te obyczaje były silnie związane ze słowiańskimi jarymi godami, kilkudniowymi obrzędami świętowanymi z okazji nadejścia wiosny. Śmigus-Dyngus był początkowo bardzo krytykowany przez Kościół, który uważał te pogańskie zwyczaje za rozpustne i obrażające Boga, co potwierdza zapis w ustawie Synodu Diecezji Poznańskiej z 1420 roku, sygnowanej przez samego Władysława Jagiełłę, brzmiący: Zabraniajcie, aby w drugie i trzecie święto wielkanocne mężczyźni kobiet, a kobiety mężczyzn nie ważyli się napastować o jaja i inne podatki, co pospolicie nazywa się dyngować, ani do wody ciągnąć. W późniejszym czasie jednak chrześcijaństwo przejęło śmigusowo-dyngusowe zwyczaje, które zostały powiązane z oczyszczającą symboliką wody oraz upamiętnieniem rozpędzania gromadzących się w Wielki Poniedziałek tłumów rozmawiających o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Dzisiaj śmigus-dyngus traktowany jest głównie jako zabawa. W odróżnieniu od pierwotnych tradycji, wodą oblewany jest każdy bez wyjątków. Dodatkowo możecie zostać spryskani perfumami czy też wodą kolońską. Zatem nie zapomnijcie przyodziać dzisiaj kurtki przeciwdeszczowej albo chociaż weźcie ze sobą parasolkę na wypadek zimnego chlustu wody. Nie tylko z nieba.